Witam serdecznie na kanale. Kurczę, zmiana falownika. Niestety Growatt, no nie da się go używać. No po prostu już teraz sześćset watów obciążenia nie pomaga e, i wszystko miga. Jeden zasilacz mi eksplodował, po prostu go rozerwało. Zasilacz sieciowy do o, switcha e, internetowego. E, jeden U P S się spalił. No i musiałem zmienić falownik. E, kupiłem tu dla znajomego taki falownik EASUN. No i śmiga, daje radę na razie. Kurczę, no nie jestem do końca zachwycony ze stanu rzeczy. No ale co zrobić? Jak widzicie, tak na szybkiego to przełączyłem, no bo prąd w domu potrzebny. Um, w późniejszym czasie to ogarnę wszystko, żeby to jakoś ładnie, estetycznie było. No bo tak, taka pajęczyna nie może być. E, docelowo myślę o większym falowniku, e, może z siedem kilowatów, może dziesięć kilowatów, jeszcze nie wiem. Jak macie jakieś pomysły, e, jaki falownik powinienem zastosować, jakieś sugestie, dajcie znać. E, chodzi o to, żeby nie było problemu z serwisem w U K. No bo niestety Growatt U K, e, odmówił pomocy i no niestety nie mogę go naprawić tutaj. Muszę, e, żebrać, e, o pomoc u sprzedawcy, czyli AliExpress. AliExpress, e, Ja Solar, tak się nazywa sprzedawca. No zobaczymy, czy mi pomoże. No coś tam, coś tam, e, stara się pomóc, ale w jakim stopniu to się okaże. E, co nowego? Tu jest mój nowy mm, e, kontroler ładowania do turbiny wiatrowej. A, jeszcze nie testowany. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Patrzcie, jaki rezystor wielki do tego jest. Ogromny. E, no zobaczymy. Kupiłem z jednego względu, że w opisie pisało, że mogę sobie ustawić krzywą mocy w tym falowniku, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby była taka możliwość. Bo podłączyłem sobie baterię i to ten wyświetlacz jest tak prymitywny, jak i ten na tym EASUN. Coś, coś tego typu. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co się uda wyciągnąć z tego, e, kontrolera ładowania. Tu pisze Wind and Solar, to jest tylko, e, do, e, do turbiny wiatrowej. Są takie same z opcją solar, czyli panele i, i generator wiatrowy. Tyle na dziś, to jest jeszcze niepodłączone, jeszcze tu kabelki mam do ogarnięcia, mam nowe kable do, do tych ekwalizerów. Po prostu nie ma czasu tego zrobić. Tyle na dziś. No i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Dzięki, cześć.